Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w nowym filmie, tak naprawdę w nowej serii filmów, Horoskop tygodniowy. Moi drodzy, wymyśliłem, że zrobię dla Was właśnie taki film z kartami dnia i nie tylko na nadchodzący tydzień od dwudziestego trzeciego, od dwudziestego dziewiątego marca do czwartego kwietnia. Moi drodzy, jeżeli ten film się przyjmie, czyli będzie miał dużo wyświetleń i dużo łapek w górę, myślę, że będziemy go częściej realizować, być może nawet co tydzień. Na czym będzie to wszystko polegało? Po pierwsze, omówię każdy dzień od poniedziałku do niedzieli, z, króciutko, tak? Z aspektu numerologii oraz z aspektu astrologii, a następnie wyciągnę kartę dnia właśnie na ten tydzień od poniedziałku do niedzieli i te karty dnia, które będę wyciągał, one będą dla wszystkich osób, które oglądają teraz ten film, niezależnie od znaku zodiaku, jaki macie. Moi drodzy, możecie sobie od razu obejrzeć ten cały film, ale jeżeli chcecie, możecie sobie zapisać link do tego filmu i w każdy dzień tego nowego tygodnia przy porannej kawce możecie sobie oglądać, co Was czeka, jakie energie będą dominujące dla Was w danym dniu. Jeszcze, moi drodzy, tylko powiem, że jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej i chce się ze mną skontaktować prywatnie, to mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu, moi drodzy. I w piątki, zazwyczaj o godzinie czternastej na moim kanale pojawiają się filmy z serii odpowiedzi na wasze pytania, tam gdzie wy zadajecie mi pytania i ja w formie właśnie wideo na nie odpowiadam. Jeżeli ktoś chciałby skorzystać z tej usługi, to również proszę rozeznać się z moim kanałem i z jego ofertą. Dobrze, moi drodzy, myślę, że zaczniemy od potasowania kart. Karty na nowy tydzień od dwudziestego dziewiątego marca do czwartego kwietnia. No tutaj niedziela ciekawa będzie, ale to dojdziemy po kolei od poniedziałku do niedzieli. Zobaczmy. Karty dnia na nowy tydzień dla wszystkich osób, które oglądają ten film od dwudziestego dziewiątego marca, poniedziałku do czwartego kwietnia, niedzieli. Dobrze, moi drodzy. Zaraz zobaczymy.
I teraz tak, zaczynamy. Poniedziałek, moi drodzy. Najpierw aspekty numerologii i astrologii na ten dzień. Jeżeli chodzi o poniedziałek, z numerologii mamy tutaj jedynkę, a znak zodiaku, jaki znajduje się w księżycu, to waga. Jedynka i waga. Poniedziałek, czyli ten dwudziestego dziewiątego marca, będzie bardzo dobrym dniem na rozpoczynanie nowych rzeczy związanych z sądem, z administracją, z urzędami. Jeżeli chcecie właśnie rozpocząć jakieś nowe działania, czy podpisać jakieś umowy, jakieś papiery, czy rozpocząć jakąś y, ważną sprawę urzędową dla Was, to jest to świetny dzień. Również ta jedynka numerologiczna i zodiakalna waga w księżycu daje nam mm, bardzo dobre efekty związane z naszą urodą. Co mam tutaj na myśli? Poniedziałek będzie świetnym dniem na mm, upiększanie siebie, na przykład na wizytę u fryzjera, u kosmetyczki, w salonie piękności. Świetny czas w poniedziałek jest na zabiegi medycyny estetycznej. Będziecie bardzo zadowoleni, dlatego że zodiakalna waga mówi o pięknie i o urodzie, a jedynka numerologiczna mówi ja, o mnie, tak? Czyli jeżeli to sobie podsumujemy, to mamy odnawianie swojej urody i skupienie się na swoim pięknie i wyglądzie zewnętrznym. Dobrze, moi drodzy, teraz karta dnia, karta dnia na poniedziałek, z tarota dla nas wszystkich. Zobaczmy, cóż na ten poniedziałek będzie chciał nam tarot powiedzieć. No proszę, rycerz denarów. Tutaj dodatkowo, jeżeli chodzi o karty tarota, to nam pokazują, że będzie to dzień pracowity. Poniedziałek. Na pewno jest to dobry czas na mm, wszelkiego rodzaju inwestycje finansowe, ale również to świetny czas na takie powolne i detaliczne działania związane z pracą. Jeżeli macie dużo do zrobienia w poniedziałek w pracy, to malutkimi kroczkami, powolutku, pomalutku yy, będziecie mogły to sobie, moje drogie i moi drodzy, realizować i małymi kroczkami w poniedziałek będziecie szli do przodu. Co dla niektórych osób może być ważny mężczyzna w tym dniu z podziemskich znaków zodiaku, czyli na przykład panna, koziorożec lub byk. Dobrze, moi drodzy, teraz wtorek. Jeżeli chodzi o numerologię, to mamy tutaj z całej daty dwójkę z jedenastki, czyli mistrzowską wibrację, I o godzinie siódmej trzydzieści cztery księżyc ze znaku wagi przechodzi do znaku Skorpiona. Na co dobry będzie wtorek? Moi drodzy, jeżeli chodzi o wtorek, to jest to bardzo dobry dzień na rozwój naszej duchowości. Jeżeli chcecie rozwijać swoją intuicję, jeżeli chcecie odwiedzić wróżkę i zadać jej pytanie, czy też wróżbitę, na przykład mnie, to bardzo dobry dzień wtorek. Będzie się fantastycznie kładło te karty, szczególnie od godziny ósmej rano. Jest to również dobry czas na relacje międzyludzkie, ale w związkach. Czyli jeżeli masz partnera, masz partnerkę, to będzie to taki bardzo mm, emocjonalny dzień, ale też namiętny dzień. Ale tylko i wyłącznie dla y, dwójki osób, które się kochają. Tak, to tutaj mam pokazane. Czyli wtorek to świetny czas na rozwój duchowy, wtorek to świetny czas na, mm, na spędzenie czasu ze swoim partnerem i partnerką lub partnerką i poświęcenie tego czasu na takie namiętne i romantyczne doznania. Dobrze. Jaka karta dla nas wszystkich na wtorek, moi drodzy? A kartą dnia na wtorek dla nas wszystkich jest szóstka denarów. Moi drodzy, również we wtorek będą dla nas ważne sprawy związane z pracą i z finansami, ale tutaj szczególnie we wtorek mam pokazane, że będą ważne sprawy związane z finansami z urzędu, czyli jeżeli liczycie na jakieś pieniądze z urzędu, mam pokazane, że dostaniecie. Jeżeli chcecie załatwiać jakieś sprawy urzędowe związane z finansami, mam pokazane, że możecie załatwiać, że będziecie z tego zadowolone, będziecie z tego zadowole-, zadowoleni. Jeżeli chcecie coś od kogoś pożyczyć lub coś komuś pożyczyć, również jest to bardzo dobry dzień. Ogólnie szóstka denarów jako karta dnia mówi nam o tym, że mm, powinniśmy skupić się na równowadze w dawaniu i w braniu. Tak? Także powinien być dość dobry i spokojny dzień. Warto pomagać i być otwartym na pomoc. I przyjmować pomoc również. Dobrze, moi drodzy, jeżeli chodzi o środę, to z numerologii mamy tutaj trójkę i księżyc mamy nadal w znaku Skorpiona. Tutaj mam pokazane, że będzie to dobry dzień do relacji międzyludzkich, tak? Czyli jeżeli będziecie chcieli w środę się z kimś spotkać, porozmawiać, pośmiać, pobawić się, będzie to bardzo dobry dzień. Również mam pokazane, że możecie mieć Wasze emocje mogą we wtor- w środę buzować, być na dość wysokim poziomie. Możecie mieć tutaj również propozycje jakichś takich dość niestosownych spotkań. Na przykład ktoś może wam w środę zaproponować jakiś romans, tak? To mi się tutaj pokazuje. Ogólnie jest to dobry dzień na to, aby poświęcić tą środę raczej na emocje i na takie sprawy związane z naszymi uczuciami. Dobry do rozmów i do relacji międzyludzkich. Natomiast w komunikacji międzyludzkiej musimy zwrócić uwagę na wszelkiego rodzaju docinki. Albo my możemy komuś, kogoś zranić zbyt ostrym słowem, albo odwrotnie, ktoś w środę nas może zranić zbyt ostrym słowem. A jaka karta dnia z tarota na środę? Zobaczmy. Koło fortuny. Jeżeli chodzi o środę i o tarot, to ja mam tutaj pokazane, że bardzo zmienny dzień. Część tego dnia może być bardzo dobra, część tego dnia może być niezbyt dobra, dużo zawirowań, dużo niepewności i hasłem na ten dzień jest zmiana, tak? Czyli hasło dnia na środę to zmiana. Również mam pokazane, że możecie mieć farta w grach liczbowych, czyli jeżeli ktoś z Was lubi czasami zdrapać jakąś zdrapkę, czy puścić jakiś los, to jak najbardziej mam pokazane, że jest to dobry dzień, aby spróbować i pomóc losowi. Także jak najbardziej tak. Czwartek. Moi drodzy, jeżeli chodzi o czwartek, to z numerologii mamy tutaj jedynkę i o godzinie siódmej pięćdziesiąt dziewięć księżyc ze znaku Skorpiona przechodzi do znaku Strzelca. Czwartek jest bardzo dobrym czasem na rozpoczynanie nowych rzeczy, na rozpoczynanie nowych działań. Jeżeli chcecie coś zrobić nowego, co od dłuższego czasu planowaliście, lub zrobić coś nowego, co w czwartek przyjdzie do Was spontanicznie, to po prostu to zróbcie. Gdyż w czwartek mam pokazane, że przy wszystkich będzie bardzo taka spontaniczna energia i chęć na zrobienie czegoś nowego. Jest to bardzo dobry czas na szybkie, energiczne i spontaniczne rozpoczynanie nowych rzeczy. A jeżeli chodzi o tarota, karta na czwartek, <clears throat> zobaczmy. Cóż nam się tutaj pokazuje? No właśnie, trójka kielichów.
Dokładnie tak. To jest dobry dzień na cieszenie się życiem, na bawienie się życiem, na korzystanie z życia, na spotkania międzyludzkie z kolegami, z przyjaciółmi, z rodziną, z osobami, które lubimy. Jak najbardziej tak. I uważam, że będziecie w czwartek weseli, radośni, szczęśliwi i nic złego tak naprawdę nie powinno się zadziać. Cieszcie się życiem, rozmawiajcie z ludźmi i rozpoczynajcie nowe rzeczy. Dobrze, moi drodzy, piątek. Jeżeli chodzi o piątek, z numerologii mamy tutaj dwójkę i księżyc jest nadal w znaku Strzelca. To będzie na pewno dobry dzień na załatwianie wszelkich spraw z drugim człowiekiem. Czyli jeżeli chcecie z kimś porozmawiać i chcecie, aby ta rozmowa była taka luźna i spontaniczna, żeby dobrze wam się rozmawiało, to porozmawiajcie w piątek, zdecydowanie w piątek. Jeżeli chcecie spędzić czas ze swoim partnerem lub ze swoją partnerką, myślę, że będzie to bardzo namiętny piątek. A zobaczmy, cóż tarot na ten piątek nam przepowiada. Cóż z tarota na piątek? No proszę, a tarot pokazuje nam wieżę. Czyli tak, przede wszystkim w piątek wszyscy uważamy na mięśnie, kości, stawy i kręgosłup, na wszelkiego rodzaju złamania, stłuczenia, zwichnięcia. Na to uważajcie fizycznie. Również w piątek uważajcie na to, aby coś wam się po prostu nie popsuło, czy to w domu, czy to w pracy, czy to związane z pojazdem. Na to zwróćcie uwagę. Również ten księżyc, księżyc w znaku Strzelca daje nam taką spontaniczność, ale to też jest ogień, tak? Jest to znak ognisty, więc uważajmy, aby nasze emocje nie wzięły nad nami górę, żebyśmy się z kimś nie pokłócili i pod wpływem emocji nie popsuli, czy też nawet nie zerwali, nie zakończyli jakiejś relacji. Sobota. Jeżeli chodzi o numerologię, mamy tutaj numerologiczną trójkę i o godzinie dziesiątej piętnaście księżyc ze znaku Strzelca wchodzi w znak Koziorożca. Czyli jeżeli chcecie się w ten weekend z kimś pobawić, pośmiać czy spotkać, miło porozmawiać, to zróbcie to najlepiej w nocy z piątku na sobotę lub do godziny dziesiątej piętnaście. Jeżeli chcecie się pobawić w ten weekend, czy do kogoś zadzwonić i chcecie, aby ta atmosfera była miła i sympatyczna, no to koniecznie zróbcie to albo w nocy z piątku na sobotę, albo w sobotę do godziny dziesiątej piętnaście, gdyż yy, O dziesiątej piętnaście księżyc wejdzie w znak Koziorożca, który jest już bardziej stateczny i bardziej, że tak powiem, nakłada na nas różnego rodzaju ograniczenia. Do czego dobra będzie sobota dzień? Ja mam pokazane, że w dzień, w sobotę powinniśmy skupić się na pracy, ale nie samodzielnej i nie indywidualnej. Ja mam takie wrażenie, że księżyc w znaku Koziorożca i trójka numerologiczna to mówi nam tutaj o współpracy w większej grupie ludzi, która przynosi nam efekty. Czyli nie pracujemy w sobotę sami, nie pracujemy w sobotę w dwójkach, w parach, tylko pracujemy w zespołach minimum y, trzech osób, a najlepiej im więcej, tym lepiej w tym dniu i wtedy efekty naszej pracy będą bardzo dobre. A zobaczmy, cóż nam tarot chce powiedzieć na sobotę. Cóż nam tarot chce powiedzieć? No dokładnie, moi drodzy. Król denarów. Jeżeli chodzi o tarota, to tarot mówi nam, żebyśmy poświęcili ten dzień, czyli sobotę, na pracę, na finanse i na takie sprawy oficjalne. Również mam pokazane, że co dla niektórych osób w sobotę będzie ważny mężczyzna z podziemskiego znaku zodiaku, tak samo jak w poniedziałek, panna, byk lub koziorożec właśnie. Tak, taki oficjalny dzień na pracę. I niedziela, moi drodzy, niedziela jest w ogóle tutaj bardzo wyjątkowym dniem, chociażby dlatego, że he, mamy same czwórki, z dnia czwórka, z miesiąca czwórka i z całości czwórka. Do tego księżyc jest w znaku koziorożca. Czwórka jest liczbą pracy, koziorożec jest znakiem zodiaku, który mówi nam o pracy. Niedziela będzie bardzo pracowitym dniem. Także nawet sobie nie myślcie, żeby odpocząć w, tego, w tym, w ten dzień, w niedzielę. W niedzielę nie odpoczniecie, w niedzielę będziecie zmuszeni do pracy, czy chcecie, czy nie chcecie. Jeżeli chcecie odpocząć, to nawet lepsze są te niektóre dni w tygodniu roboczym niż niedziela. Energetyka jest taka silna na pracę, że nawet jeżeli nie będziecie mieli nic do zrobienia, to będziecie chcieli sami coś zrobić w związku z waszą pracą, pomimo tego, że jest to dzień przeznaczony raczej na odpoczynek dla większości osób. Bardzo pracowity dzień, także nie myślcie sobie, że w niedzielę sobie, moi drodzy, odpoczniecie, dlatego że będzie to bardzo pracowity dzień. Zobaczmy, cóż na niedzielę z tarota.
Rydwan. No właśnie, Rydwan nie mówi nam o odpoczynku, Rydwan nie mówi nam o osiadaniu na laurach, Rydwan mówi nam o działaniu i o ruszeniu do przodu. Także w niedzielę nie odpoczywamy, tylko w niedzielę działamy. Możecie się gdzieś przemieścić, możecie myśleć o podróży, możecie już działać w kierunku podróży, czyli gdzieś się przemieszczać w niedzielę. To mam tutaj pokazane ruch, przemieszczanie się, czy to bliżej, czy dalej. Również mam pokazane, że w niedzielę będziecie chcieli działać, będziecie chcieli przejąć kontrolę nad swoim życiem i myślę, że Wam się to uda, tak? Przejęcie tej kontroli nad Waszym życiem będzie tutaj udane moim zdaniem. Również jest to bardzo dobry dzień na to, aby coś wygrać, żeby chociaż jedna kwestia w Waszym życiu została pozytywnie ukończona. Dobrze, moi drodzy, dziękuję Wam ślicznie. Oczywiście, jeżeli Wam się podobał ten horoskop, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli ktoś potrzebuje porady indywidualnej, to ja zapraszam do kontaktu. Tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego. Dziękuję i pozdrawiam.